Cześć, to ja MaciaS i to jest taki króciutki filmik informacyjny, w którym chciałem powiedzieć, że jeżeli na moim kanale stuknie y, dziesięciu widzów, zrobię konkurs. Jeszcze nie wiem, jaka gra będzie, czy to będzie gra, czy coś innego. Jakiś kod na coś lub y, doładowanie PaySafeCard do Steama. Y, nie wiem jeszcze, co to będzie. Y, także y, chcę, żeby ktoś dał tego dziesiątego widza, tak? I nie wiem, kiedy ten filmik konkursowy się pojawi. Wystarczy, że będzie trzeba zasubskrybować mój kanał, yy, dać lajka pod filmikiem oraz napisać komentarz biorę udział czy coś w tym stylu. I tylko jeden komentarz piszcie, bo i tak u, strona, na której to zrobię losowanie, wykryje, że dwa i będzie i tak jedna. Albo ci jeszcze co dwa napiszą, dostaną bana i nie będzie ich w ogóle. Także to tyle w, na tym, w tym filmiku. No i myślę, że to wystarczy. Także do usłyszenia następnym